Bardzo fajna oferta sprzedaży działek na samym skraju lasu. Działka jest szeroka na 55 metrów, długa na 100. Jeżeli chcielibyście ją uporządkować, jest oczywiście taka możliwość. Co jest ważne, Przysiecz jest to miejscowość, która jest oddalona od Opola 18 km i w zasadzie, jeżeli ktoś się zastanawia, czy jest ona warta uwagi, to jest, bo jedzie się do Opola stąd szybciej niż z Turawy. Zapraszam do kontaktu, Krystyna Warzok, mój telefon 536 207 600, Krystyna z Remax Plus w Opolu.